Siema, tu Master Hyzio, witam was w 13. misji w GTA Vice City i pierwszej misji od Ricardo Diaza, która się nazywa Pościg.
Come on, baby, come on! Yeah! Yeah! Ah! Stupid horse! I'll chop your head off! Ah! Who is this thickhead?
Tommy Vercetti. You remember me.
Excuse me, I'm a little anxious. Never trust a goddamn horse! You do a good job. You work for me now.
I work for money.
As I said, amigo, you work for me now.
I work for
Shut up! Some Judas has betrayed me. He thinks I don't know how much money I should be making. But stealing 3% is as good as stealing 100%. No one does this to me. No one. You follow him from his apartment, and you see where he goes. Later, we will kill him.
This asshole thinks he can mess with me? If this is the best Vice City has to offer, this is gonna be easy.
Jedź do domu złodzieja i dowiedz się, gdzie przechowuje kasę. Dobra. Bierzemy Infernusa i lecimy. Odnośnie tych Infernusów, no to do misji Wymazanie, no to pojawiają się takie kolorowe Infernusy. I że czerwony, ciemnoczerwony, niebieski, ciemno-niebieski, żółty, biały. A już kiedy Tommy Vercetti przejmuje tą willę, no to już widnieje tylko biały Infernus w tym swoim charakterystycznym miejscu. Tak więc taka ciekawostka ode mnie. Tymczasem dojeżdżamy na miejsce. Popatrz przez okno.
Oh, shit!
Uciekł przez dach. Goń go, ale nie zabijaj.
Loser!
Dobra. Według Ricardo Diaza 3%, kradzież 3% jest lepsza niż 100%.
You better keep on running, asshole!
O, biegniemy, biegniemy. Bum. <laughs>
Get off, creep!
No, chodź.
Shoot it up!
<laughs>
Shoot it up!
<laughs> Patrzcie, jaki ja glitch odkryłem. Nie no. Nie no, kurwa. Tym oto sposobem Master przeszedł do historii. <laughs>
Hey, going bingo. I hope you have money.
Tak to Master zglitchował, że jednocześnie prowadzi pojazd, a jednocześnie prowadzi ten złodziej.
This is it,
To jest w ogóle takie niepojęte jakby. Dziwna sytuacja. Sam jestem zdziwiony, że nawet nie mogę tym sterować. A jedyne, za co jestem odpowiedzialny, to gaz. A już skręca tak druga strona kierującego, czyli że można powiedzieć, że no jakby trochę sobie ułatwiłem tą misję. <laughs> No. Cutscenka się kończy i dostajemy 1000 dolarów. Widzieliście przed chwilą to? Tommy był na chwilę niewidzialny. A po tym jak wysiadłem z auta, to wszystko wróciło do normy. Tak więc, no, to wszystko. Więc to było tyle, no to nara.